Kto pije herbatę z mlekiem? For real. Czy ktoś tutaj z Was pije zwykłą czarną herbatę z mlekiem? Bo ja jakoś nie mogę przekonać się do tego konceptu. Nie wiem czemu. Nie próbowałam, zaznaczam. Może być pyszna? Nie próbowałam. Ale wi- Dziękuję. Ale znajoma ostatnio mi powiedziała, że nie ma nic lepszego niż jaśminowa herbata z bitą śmietaną i mlekiem. Oczywiście musimy to przetestować, ponieważ mamy najlepszą herbatę jaśminową na świecie. Soti jaśminowa. Do garnka lub do kubka, jeżeli macie farta i macie mikrofalówkę, wlewamy herbatę jaśminową i na całą butelkę herbatki jaśminowej szklaneczkę mleka i wrzucamy to na ogień. Gotowałam, ale pomyślałam, że jeszcze dodam łyżkę miodu i przelewam do kubeczka. Pachnie ciekawie. Że niech to będzie dobre. Okej, słuchajcie, to jest faktycznie dobre. Myślę, że jeszcze z kuleczkami jakimiś, o, albo tapioką, to byłby sztos.